A ja mam kolejną krągłość i pytanie teraz co? Patrzcie, ja mam srebro. Ja mam srebro. Jest jakiś placek tutaj. No to bierzemy. A pierdziele, srebro chyba będzie. <laughs> I tu jakie, patrzcie. <laughs> No dobra, widzę krągłość. Powiem wam, że kto ogląda, ten pewnie poznaje to pole duże takie. Ostatnio z Robertem Swerczykiem tu byłem. I o, o co się zdziwiłem, że jeszcze duży pas jest niedoorany. Już byłem pewien, że będę po takim mię- miękkim chodził, ale nie. A minęło już parę dni, także witam was na kolejnym filmie. Jak widzicie, u mnie cały czas ciepło. Jest koniec września u mnie, jest koniec. U was nie wiem, jak tam pewnie już październik w połowie co najmniej. Ale dobra, słuchajcie, mamy tą krągłość i patrzymy, co to jest. Jest moneta, chyba pięćdziesiątka będzie znowu. A jakże. Pięćdziesiątka weimarska. Wcześniej zacząłem nagrywanie takim destruktem, a myślałem, że jest cały. Okazało się, że on ledwo w połowie. Takim totalnym zjedzo- zjedzońcem. Dlatego teraz oficjalnie zaczynam ten film i do następnego dołka. Kluczem do sukcesu jest dzisiaj kopanie takich dźwięków lichych. Patrzcie, jest moniak. Jest chyba dycha. Dycha Cesarstwo Niemieckie, ale też zajechana. Strasznie. Ale to jest na pewno dycha, także lecimy do następnego. Dosyć obiecujący dźwięk. Zobaczmy, co tu będzie. Co to? Kawałek ołowiu. Dobra. Tam na słupie siedzą. Nie widzicie ich, bo są jak mróweczki. A ja mam kolejną krągłość i pytanie teraz co? Patrzcie, ja mam srebro. Ja mam srebro. <laughs> Ja mam srebro. <laughs> Ja mam srebro. Ale to mierny dźwięk dawało. Jest silver grosik.
Na pewno. Troszeczkę uszczerbiony. Ale czemu to taki mierny dźwięk daje? Ja pierdzielę, powiem wam. Gorszy od fenola. No, powiedzmy trochę teraz lepiej może jak ten. Jak arseniak troszeczkę lepiej. Jest silver grosz jeden. No i fajnie, to teraz już jest super. Jednej monety do normy brakuje. Aczkolwiek powiem wam, że nie jestem dzisiaj w formie. Jakieś ciśnienie chyba troszeczkę skacze mi, bo źle spałem, w ogóle się źle czuję, chodząc taki cały czas roztrzęsiony, ale nie będę od moich tych mówił tego do następnego dołka. I patrzcie, tutaj jest chyba, ale tak bije jakby właśnie na gaciaka. Ale mówię, trzeba uważać na te sygnały, bo nawet takie gaciakowe, no chociaż tym razem się nie popisałem, bo to jest gaciak, nie? A miał całkiem taki sygnał jak to srebro. I to właśnie lubię, powiem wam. Oto. Pyk. Zobaczcie, co tam leży. Jest fajny żołnierzyk ołowiany. Praktycznie brakuje mu tylko nóg na dole i kawałka karabinu. Swoje już wystrzelał. I teraz zaczyna się różnorodność, bo na razie same monety, aż trzy. Jest żołnierzyk i idę, powiem wam, teraz między tym oranem a tym to jest taki wąski pasek, bo ja lubię być tak ograniczony w sensie granicą. Czyli nie, że takie przestrzeń bez końca, tylko jakaś taka, wiecie, nie? Z płotami, małe poletka, to są najlepsze, najlepiej się chodzi, bo wtedy mam wrażenie, że ja to dobrze robię, nie? A po takim oceanie pól to idziesz, idziesz tak. Ale dobra, bo widzę, że już naprawdę od rzeczy. <laughs> Robert Swerczyk znalazł tu ostatnio piękną klamrę. Ja tylko na razie tylko takie kawałki, a nie pokazuję przeważnie wam. Teraz wam pokażę ten kawałeczek. Tam w ogóle ciekawa historia. Gościu taki tutaj niedaleko już był, w czerwonej koszulce. Myślałem, że poszukiwacz. No ale tak jakby czegoś szukał, ale nie miał nic przy sobie, ani dłuższego, ani szpadelka, ani żadnego wykrywacza na pewno. Na środku niczego, powiem wam, bo tam dopiero daleko na końcu, na horyzoncie są domy. I gdzieś tam wrócił. Nie wiem, o co chodzi. No a tu? Zaraz, bo to się... A, co to będzie? Tak, tak właśnie.
Moi drodzy widzowie, dosłownie nogą tako. I patrzcie, jest jakaś krągłość. Będzie monetka chyba. Nie, co to jest? Nie, to guzik będzie. Ale ma tutaj coś, zobaczcie. Na środku. Także fajnie, jest guziczek. O tutaj właśnie bzdęk, nie ma guziczka, a ja lecę dalej. Tu już coś większego przy wbiciu łopatki zauważyłem. Co to będzie? Kurde, nie mówcie, że jakaś koperta srebrna znowu. Czy coś takiego. No kurde, wygląda to na srebro, zobaczcie. Czekajcie, tu doczyszczę, zobaczę. Dobra, może i to będzie jakaś koperta od zegarka, ale na pewno to nie jest srebro, bo to tak biło kulawo. Zaraz zobaczymy, ale jak rzuciłem, to taki... Nie, to bardziej jak guzik arsenowy biło. trzydzieści sześć, no gdzie na srebro? trzydzieści sześć. Może na jakieś malutkie, takie cienkie, ale nie na taki kawał duży. Dobra, już walę po orańcu. Powiem wam, tak długo chodzę. Tam nasz... W szczerym polu wyszło na początku od razu trzy monety. Tam bliżej ludzi, bliżej domów. W ogóle nie ma nic. Nie wiem. A tutaj chyba mam krągłość w tej bryłce. O. Kurde, no zobaczcie. Od tubki, ale krągłość. <laughs> Dobra. No a teraz co będzie? W której to było grudce? Ale widziałem.
Nic nie widziałem. Śmieć. No tylko tak o, widzicie, tutaj był taki półokrągły rant. Mówię moneta. A to akurat był, jest kawałek zapalnika jakiś tam oderwany tylko. No i co, kolejny falstart? Patrzmy się na to. Tam dosłownie dwa metry dalej jestem. No i to już jest moniak, powiem wam. I nie byle jaki moniak, bo wiecie co to jest? To jest złoto. Złoto Weimaru oczywiście. Powiem wam, że te złota Weimaru, bo tu mamy dyszkę, to nieraz wychodzą jak z mennicy. Takie przy laskach tam, w laskach, to takie złote, dosłownie złote. Te polne to takie przyciemnione są. Już nie ma tego, co tam na przykład, tu jest taka inna patyna całkowicie. Ale powiem wam też, że mam normę. No i jakimś cudem tutaj więcej wychodzi. Bo tyle czasu straciłem tam daleko na końcu i tam nic nie było po prostu. Totalne nic. No a tutaj już jestem i jakieś tam, widzicie, jakieś tam zmyłki. No i moneta między innymi. Jakiś samolot poleciał. Dobra, powiem wam, że ja już schodzę z pola. Już idę praktycznie drogą, bo mi się tym poranym nie chce iść. A tam już tak schodziłem tym środkiem wydeptanym i patrzcie. Jest jakiś placek tutaj. No to bierzemy. A pierdziele, srebro chyba będzie. <laughs> I tu jakie, patrzcie. Ja pierdzielę, chyba jakieś międzywojnie trafiłem. <laughs> Ale co to takie wielkie? Ja pierniczę. Na bank. Patrzcie, Polonia, ale duże, dziesięć złotych. <laughs> Ja pierdzielę, jest fan dnia. Jest fan chyba tygodnia albo miesiąca nawet. Ja pierdzielę, takie międzywojnie. Ja! <laughs> Czekajcie, ja to doczyszczę. Emocje opadły, ciśnienie jeszcze bardziej podskoczyło. Powiem wam, że przepraszam za te moje takie emocje, ale naprawdę, zobaczcie, jaki gr- wielki, gruby placek srebrny Polonia, dziesięć złotych. Rocznik trzydziesty Trzeci chyba. Ale fart! Ja pierdzielę, zobaczcie, na koniec dnia, na koniec wypadu, dosłownie tutaj, <laughs> na miedzy. <laughs> Mam. <laughs> Ja pierdzielę, no. Dobra, jeszcze zostało mi jakieś tam sto metrów. Idziemy. Może akurat tutaj jeszcze coś na bokiem tak wyjdzie. Niesamowite, to jest niesamowite. Dobra, teraz spada jeszcze jeden grosz. Na szczęście. Naprawdę, powiem wam, taki emo-, takich emocji dawno nie miałem. Dosłownie zostało mi pięćdziesiąt metrów jeszcze. Można by podładować. Dzisiaj było to, co było. <laughs> Było to, co było właśnie. Właśnie było to, co było. Widzieliście. Fajnie się zaczęło. Szybko trzy monety, w tym srebro. Fajnie, mówię, będzie. Ale później długo chodziłem i nie było nic. Pustka, totalna pustka. No i tam w międzyczasie jakieś, o, jeszcze na koniec takie okucie wyszło. Zaraz. Nie wiem, nie znajdę tego chyba. Takie badziewia, kawał jakieś okucia tam z mebla jakiegoś, także yy, no i ten grosik już totalnie na koniec. A wcześniej to piękne międzywojnie. U mnie międzywojnie to wszyscy, którzy oglądają mnie, to wiedzą, że jest jak na lekarstwo. Jak się trafi, to podskakuję, skaczę i się cieszę. Ale jak się już trafi takie srebrne i wielki, srebrny wielki placek, jak te dziesięć złotych, to, no, to mnie rozwala po prostu, powiem wam. <laughs> To jest fant miesiąca albo co najmniej kwartału ostatniego. No, także bardzo się cieszę. Teraz mam taki dzień zrobiony, idę, płynę już do domu praktycznie. No i nie przedłużam tego. Pamiętajcie, że jak komuś się spodobało, to łapka w górę, komentarz, najlepiej subskrypcja, bo słuchajcie, już niewiele zostało do tych dwunastu tysięcy, ale stoi to w miejscu, także powiem wam, nie wiem, czy jak to oglądacie, to pewnie jeszcze nie dobiło, także sprężcie się jak możecie, subskrypcja nic nie kosztuje, a mój kanał dzięki temu się będzie lepiej po prostu rozwijał, jak będziecie tam mielili te łapki, te komentarze, subskrypcje, te, tak jak powiedziałem, także nie przedłużam już, bo już wiecie, gadam, bo jestem w takiej, kurczę, troszeczkę euforii, nie? W związku z tym, z tą monetą. Eee, także tyle, no, tyle. Dobra, niech już będzie. Pozdrawiam was gorąco, oczywiście zapraszam do następnego filmu. Na razie.